Franio, zapraszam. Cześć, co ty tu masz?
Witam.
Co ty tu masz?
Jacka.
Ale czekaj, bo ja teraz to ja nie widzę, bo widzę od słońca. Muszę, poczekaj.
Dzisiaj będziemy otwierać diaksa, który do nas przyszedł. Tak. Zostawcie łapkę w górę i suba.
Może usiądź, bo nie widzę twojej głowy. Jakbyś usiadł, to bym widziała.
Zostawcie łapkę w górę i suba, koniecznie. Sorry, że długo nie było odcinków, ale no nie miałem czasu i wrzucać. Dobra. O, pokazuje się, jest pudełko. Babcia, chodź.
Nie, bo tam z tamtej strony nie widzę. Musisz przekręcić pudełko.
A, już tu się pokazuje pudełko. O, patrzcie.
Bo nie mam oświetlenia. Dobrze, dobrze.
Patrzcie. Przyszedł do nas taki diaksik marki Grafit.
A
Akumulatorowy.
dlaczego właśnie marki Grafit, powiedz?
No bo ja mam akumulatorki do tego, do grafita, do innych nie mam, więc ten. Więc powiedziałem babci, żeby kupiła grafita i ten. No, dobra. Żeby kupiła grafita, to będę miała od razu akumulatorki do niego. Dobra, tutaj jeszcze trzeba.
Dobrze, Franek, od razu tą folię do śmieci plastikowych, dobrze, zanieś.
Dobra.
Są za progiem, więc niedaleko. Jeszcze kawałek został na stole.
Dobra. Już.
Marka Graphite.
Proszę bardzo.
Tak, Grafit Energy, dobrze.
No teraz proszę bardzo. No i otwieramy. No i co tutaj mamy?
I co my tu mamy?
Mamy taką rączkę, kluczyk.
Rękawiczek.
Mamy instrukcję, ale ja wiem, jak z tego korzystać. I jakąś gwarancję też, taka ta gwarancyjna pewnie oczywiście nie podpisana. Wiedziałem, więc nie będzie można z niej korzystać. No patrz tak.
No to jest pusto. Nic nie podpisane.
Mhm. No jest paragon, który tam powinien być może w tej folii, którą wyrzucałeś.
Tak. No. No. No i oczywiście sprzęcior.
Nie ma paragonu gdzieś?
Ja nie widzę.
To jeszcze tą folię trzeba jeszcze przeszperać, czy tam nie ma włożonego.
Nie, tu nie ma.
Ja może mam fakturę na mailu, wiesz?
A, może. No to dzisiaj go niestety nie przetestujemy, ale jak będziemy, wiecie, jak płot będziemy robić, to wam pokażę.
To powiedz mi, gdzie to rękojeść się wkłada?
I patrzcie, tutaj, to wam może nagram. No tutaj się tarczę wkłada.
Co to jest?
Taka.
Aha, czyli to jest taka nakrętka, tak? Którą trzeba zdjąć i w nią się wkłada.
No. Patrz, a tutaj się blokuje. No i się zakręca. Nie, tu tarczę się zakręca.
Aha, rozumiem.
No.
A tą rączkę gdzie można wkręcić? Nie, tylko z jednej strony tą rączkę, czy z dwóch?
Jaką rączkę? No i patrz to. Można tu i tu.
Czyli gdzie potrzeba, tak?
Tutaj nie ma. No tak, tak, tak. No patrz to. Teraz tą rączkę wkręcamy.
Albo prawo, albo lewo.
Tak. No i mamy. No, można. Oczywiście. O. Można też oczywiście w tę stronę założyć.
Z drugiej strony, gdzie komu wygodniej, jaka praca, tak?
Tak. Są też takie, które tutaj też się zakłada, ale tu nie ma tego.
Aha.
No, tak. Tak się ten. Osłona to jest fajna, bo się ten. Bo jest regulowana, tak. No i czy można sobie ustawić.
Ale trzeba odsłaniać chyba od tej strony ręki, którą się trzyma. Tam, gdzie jest rączka, tam trzeba zakładać osłonę.
No tak. No tak, tam gdzie stoisz, no żeby iskry nie leciały i na rękę.
Nie, no ale chyba bardziej ją na rękę chyba trzeba ustawić.
No tak, na ciebie i na rękę, no.
Mhm, mhm.
Kurde.
No dobra, to złóż to ładnie. Będziemy używali, jak przyjdą nasze blachy.
Tak, mam nadzieję, że jak te blachy przyjdą, to ja będę wtedy, bo chciałbym też nagrać film z tego. Jak ten płotek. Mam nadzieję, że będę wtedy miał kamerę na głowę. Bardzo bym chciał ją mieć. Ech. A, tamten akumulatorek to jest w tej wkrętarce, którą już widzieliście pewnie, no to też grafita na moim filmie, jak tą kosiarką wyciągałem. Pamiętacie? Kto nie oglądał, to obejrzyjcie.
Jak co kosiarką wyciągałeś?
Jak kosiarką wyciągałam pieniek od tego, czy komuś Wojtka. Wyciągałam pieniek od Od tej choinki, którą żeśmy kiedyś z Wojtkiem ścieli.
Mhm.
Na święta.
Mhm.
Dobra, wrzucamy.
No, to dziękujemy.
Dobra, no i składamy, zostawcie łapkę w górę, suba i nara do następnego.
Pa, pa.
Pa, pa.
Pomachaj łapką.